Siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli, właśnie zaczynamy dzisiaj Farmer's Life pogramy. Co my tutaj dzisiaj mamy w planie? Otóż gospodarki dla zwierząt, powiększanie, rozbudowanie, no bo co się stało, to za chwilę wam by się pokazało. Ale pierwsze co, spod domu ruszymy i już tu zauważyłem, że miód do pozbierania mam. Do tego drugą sprawą jest to, że z toalety sobie skorzystamy. No i deski pozabieramy. Okej, już leciutki jak piórko, człowiek więcej zmieści, więc na spokojnie. Miód sobie pakujemy. Jak widać, ja już plecak poopróżniałem, co by więcej się zmieściło. Czy ja młotek potrzebuję? A niech będzie, że go sobie tu zmajstruję. No i oczywiście deski. Deski zabieramy. Tych desek bodajże ze 70, 60 pomieścimy. A, 70, na spokojnie z tematem polecimy. Ja od rana trochę pograłem, zwierzęta sobie poogarniałem. Oczywiście cały odcinek robić tego nie będziemy i zanudzać tutaj. No i właśnie, co się stało? Marysia zwierzętami pochowała. Tutaj kunia, tutaj świnie. Także bardzo miło się zrobiło, że te zwierzęta się tutaj schowały. No ale to dla krów tutaj być te zagrody miały. Więc tak sobie zrobimy, że te ściany wyburzymy. Tutaj sobie po prostu ten temat zostawimy, aczkolwiek jakby te ściany wyburzymy, to w sumie tutaj ścianę stracimy, więc może bramę po prostu zamontujemy. No i od razu tam sobie troszkę ten teren powiększymy, więc od razu tak robimy. Druga sprawa, fajna tutaj jest zabawa, lecz niestety tak się stało, że te krowy mi tutaj pobagowały, tak? One tutaj już za mało miejsca mają, także na F wypuszczamy. Tutaj również na F sobie wypuszczamy. Te świnki pozabieramy, dobra, mamy, ale jeszcze tamta. Ty już sobie możesz lecieć swobodnie. Ty tutaj. No chodź do mnie, chodź do mnie. Dasz radę? To się za chwilę okaże. Burek! Burek, ogórek, kiełbasa i sznurek. Noż ty dziadu, skubany. Teraz mi się tu zablokowało, co by tego było mało. Dawaj, no, obracaj się. Ja wiem, że ty chcesz iść. Ty za gruby jesteś, chłopie. A może jak zwierzę wprowadzimy i jeszcze raz je wyprowadzimy. O, dobrze, dobrze. Burku mój kochany, lecisz tutaj do swej mamy. Tutaj sobie zamykamy. Cyk, te świnki zabieramy.
Dobra. Cyk. I teraz tak zrobimy, że wam tutaj furtkę otworzymy. Tutaj iść już byście mogliście, coście byście nie mówiliście, ale jeszcze cyk, tak zrobimy, że sobie to rozwalimy. Teraz tutaj trochę desek wyrzucimy, lżejszym się trochę zrobimy, no i jeszcze konia powyprowadzamy. Specjalnie te zwierzęta tu pozostawiałem, bo pokazać wam ten, to tutaj chciałem. I no, świnie, powiedz, gdzie ty idziesz, świnia, gdzie idziesz? Jesteś głodna, nie? Jeszcze nie głodna. A, jeszcze nie głodna, to one spokojnie się tutaj... Okej, a ty? Jeszcze nie głodny, dobra. To na chillaucie, tutaj z tematem działamy. Tutaj byśmy może bramę powstawiamy, bo tak jak już wspomniałem... Chociaż nie, no... Kurde, skoro tutaj mi nie uciekają, to i tu pouciekać nie powinny, więc może jeszcze tak zrobimy i sobie to zburzymy. I znowu przeciążenie mamy. Cyk, znowu co nieco sobie powywalamy. Okej, te deski niech tu leżakują, a ja polecę sobie w tą stronę. I no, tą krowę tu zabieramy. Chodź tam. Kurde, o, koguta tu nawet mamy. Kogut. Chodźcie tu, krowy. Tu chodźcie. O, cyk. Tu sobie spokojnie stać możecie. Czy jeszcze jakąś? A, tą mamy. Więc ją sobie zostawiamy. Dobra. Tu furteczka. Cyk. Zamykamy. No i teraz z tym płotem podziałamy. Płot sobie budujemy. Czy my w tą stronę? Tak, dobrze pojedziemy. Tylko jest pytanie, czy tu płotu wstawić będę w stanie. Panie. Nie takie wstawianie miałem w planie. A może i takie? Weź to, zbóż. Jeszcze raz. Jeszcze raz płot. Właśnie, się tutaj coś baguje. Coś mnie tutaj... Oho, przerywamy. Może sobie to tutaj powyburzamy. I teraz płot. Lepiej? Lepiej. Lepiej mi tu pasuje. O, i teraz płot sobie obrócimy. Od razu tutaj z tym tematem polecimy. O. I od razu, jakby nie było, troszkę więcej miejsca by się zrobiło. Czy tu teraz mi spasuje?
Tak jest, pasuje, tylko ja do środka od razu sobie wywędruję. No i mamy. Ok, przerywamy. Tu sobie zamykamy i młotek w garść chwytamy. Pod dwójeczkę go wrzucimy i powoli z deskami lecimy. Tutaj mam zadanie na dziś właśnie powiększanie. Na spokojnie, luźno gramy. Ostatnio w odcineczku powiedziałem, że za dużo planów tu nie mamy. Zbyt wiele pomysłów nie wykorzystamy, chociaż z czasem sobie właśnie tak pomyślałem, że trochę tej zagrody pozmieniać chciałem. Dobra, już jesteśmy przeciążeni. Ojej, teraz to dopiero odjumałem, bo z wyburzeń nie przerwałem. O, tak, tak. Dobra, teraz tutaj w tą stronę lecimy. Ja w międzyczasie, o, jak widać, już buteleczki się tam jakieś tworzą, także sobie tam zaciery powstawiałem, aczkolwiek co pozauważałem, gdy zaciery wstawione mamy i sobie z gry wychodzimy, no to wtedy tak sobie tutaj z tematem lecimy, że zawsze zostanie mi po prostu jakaś buteleczka do wytworzenia. I wtedy trzeba rozpalić jeszcze raz płomienia i jeszcze raz ten temat ogarnąć. Mamy. Nawet chyba desek za dużo nie poużywałem, więc spokojnie z tym tematem podziałałem. Dobra, to jeszcze sobie teraz to podniesiemy i sobie to tutaj przestawimy. Na przykład w sumie to na przykład coś takiego, bo tutaj jeszcze sobie tego płota cyk porozwalamy i te deski z powrotem powynosimy. Nawet nie wiedziałem, chociaż nie, desek nie powynosimy, właśnie, bo ja teraz tak, płot zbudowałem, terenu popowiększałem, ale co jeszcze zrobić chciałem? No właśnie, przerwij to. Przerwij to wyburzanie. I właśnie zagród byłoby budowanie i ponownie tych płotów przestawianie. Także jamę mamy. Tutaj kosę używamy, ale kosę to sobie najwyżej później użyjemy. I takie większe tereny tutaj chyba zostawimy, bo właśnie chciałem zbudować sobie tutaj wiaty. Wiaty takie 3 na 3, tak? Na 3 boksy. O, coś takiego. Koleżanko i kolego, tylko jeżeli my to tutaj postawimy, Z tym tematem tutaj polecimy, tylko czemu ja tutaj stawiać nie mogę? No to nie wiem. To znowu ten teren nam się zmniejszy, dlatego chciałbym to postawić za płotem, tak? Chciałbym to postawić o, za płotem, tylko najpierw przerywamy, najpierw na zewnątrz wyjdziemy i teraz tutaj z tym tematem pojedziemy. Budowanie, wiaty, boksy 3 razy wstawianie, o, i coś takiego by tutaj mi szło. Tak żeby właśnie też i ta brama nie była tutaj pozastawiana. Może coś takiego, może coś takiego. Czy to dobrze tutaj idzie? Chyba dobrze, chyba dobrze. Panie Bobrze. Coś takiego. Jedna. Tu od razu przerwy zrobić możemy i drugą sobie stawimy. O, może nawet coś takiego. Żeby jakoś równo tutaj było. O, teraz przerywamy. I tak te dwa boksy sobie tutaj zostawiamy. Dodatkowych 6 miejsca mamy, więc spokojnie z tematem podziałamy. I teraz budowanie i płotu dalej stawianie. Tylko jakby tu nie było, co by mi się tutaj nie zmartwiło. Dobra, i teraz czy on się tu... Tak, dokleja, dokleja. Cyk, cyk, o. I tak właśnie to by wyglądać miało. Tak by się to tu poustawiało. Dobra, tylko kwestia jest pytanie, czy mi desek wystarczy na stanie. Co? Nie ma potrzebnych właśnie, nie ma potrzebnych materiałów. Czyli po deski sobie lecimy i dalej z tematem. Jak widać, już tego terenu się więcej pozmajstrowało. Tutaj już zwierzęta mi się pomieszało, ale czemu one teraz wszystkie tu stoją? Nie mam pojęcia, ale co jeszcze? Co jeszcze tutaj zapomniałem? Otóż tu zwierzaków nie powyprowadzałem, bo tutaj jakieś małe świnki jeszcze schowane mamy, więc je sobie zabieramy. Świniaczku, jeszcze nie głodny. Dobra, dobrze. Te małe prosiaczki. Tak jest, cyk, chowamy. No i trochę tych zwierząt mamy, tak? Trochę ich tutaj jednak mamy. Tu są dwa świniaczki, tu jakieś krowy i inne tego typu rzeczy.
No i tu jeszcze właśnie jedna taka powinna się zmieścić. Obora. Więc fora z dwora sobie deski pozabieramy. Jeszcze miejsca mamy. Ok, już przeciążenie poczuliśmy, więc z tematem polecieliśmy. No i właśnie teraz budowanie i ponownie wiaty na 3 stawianie, tylko o, tu sobie obrócimy i z tematem polecimy. O, jakoś tak by to tu szło. Gdzie my tą bramę mamy? Tutaj, tutaj. Czy my tutaj tak sobie to dobrze powstawiamy? Na coś takiego. Do płotu doszliśmy. Myślę, że w miarę się pomieściliśmy, bo tutaj jakąś furtkę mamy. Może nawet ją porozbieramy. Może już tutaj równo zamkniemy i po prostu to tak zostawimy, ale mamy. Tutaj boksa mamy, więc dalej z płotem działamy. O, tutaj płot krzywo nam się postawiło, więc to by się tutaj zniszczyło. No i płot. Płot stawiamy dalej z tematem. Ruszamy, tylko właśnie, czy my tu dobrze płot postawiliśmy? Czy my dobrze tam wszystko porobiliśmy? Cyk. Cyk. Czy dobrze było, dobre było obracanie? Oj. Cyk. Cyk. I cyk. Ok. Mamy. Już to mamy. Projekt tutaj sobie najpierw wykonamy. Ile desek? Dwie deseczki na stanie, więc oczywiście lecimy po kolejnych tutaj rzeczy. Dobieranie. Deski, deski. To sobie deski tutaj 31. Okej. Dobra, budowanie płotu, kolejne stawianie. Tylko właśnie, czy tu postawić będę w stanie? Jakby to lecieć nie chciało. Jakby mi się to tu budowało. Tu? Jest, jest dobrze. Tylko czy dobrze prosto? Prosto. Idzie prosto. Cyk. Obracamy. I dalej z tematem działamy.
Okej, tu, tu, tu. Co? Nie ma potrzebnych materiałów. Znowu materiałów mi brakuje. Oj, tu chyba grę zbagowało. Co tu się teraz niby stało? Może moment, może w tą stronę polecimy. I sobie już tutaj jakieś płoty wyburzymy. O. Tutaj te płoty wyburzyć możemy. O, i dużo od razu tego mamy. Nie ma, moment, moment. A, bo Kaziu się znowu pełny zrobił, chłopok. Chłopok to nie byle jaki. O, coś mi tutaj się pobagowało. Dobra, płotu dalej by się budowało, a raczej budować chciało. I teraz, no właśnie, i teraz tu bym musiał zrobić takie zakręcenie, bo widzę, że niezbyt dobre. O, dobra. Krzywo też prosto, ale pasuje. Grunt, że wszystko tu się spięło. Więc cyk, bramy by się pozamykało i taki wyjazd by się pomajstrowało. Dobra, 27 desek mamy. Cyk, następne zabieramy. Oj, znowu przeciążenie. Młotka w garść chwytanie i teraz kolejne płotu budowanie. Trochę przez to farby może straciliśmy, aczkolwiek dawno już nie malowaliśmy. Gdy już płoty sobie pobudujemy, to oczywiście z tematem pojedziemy. No bo mam też małe obawę, czy zwierzęta mi tutaj nie będą uciekać od właśnie tego, przez te takie płoty niepodokańczane. Ale spokojnie, spokojnie. Tutaj może być wyburzanie i od razu desek o znajdowanie. No i cyk. Ale zima jest przed nami, więc spokojnie podziałamy. Co jest? Młotek się popsuł. A że młotek jeden mamy, Od razu go ponaprawiamy, tylko gdzieś tu jeszcze patyki mieliśmy i chętnie je sobie zabraliśmy. Okej, moment, tutaj warsztat, używamy, młotek, gałązką i metalem naprawiamy, okej, pasuje, mi to pasuje, od razu gałązki odkładamy, od razu tego złoma też tutaj sobie powyrzucamy, niestety złomu od groma mamy. Godzina 15:36, więc spokojnie, spokojnie z tematem lecimy. Trochę desek jeszcze brakuje, ale tak projekt póki co się majstruje. Ja też niezbyt długie chciałem to nagranie, więc może zrobię teraz materiału wycinanie. Już płotu trochę pobuduję, to dalej z tematem podziałamy i co nieco sobie powytwarzamy. Dobra, no oczywiście tutaj już też może być wyburzanie i od razu kolejnych. Ojej, ojej, nie tak to zrobić miałem. Płot niestety porozdupcałem. O. Okej, to przerywamy i dalej z deskami zasuwamy. No i niestety tak się stało, że się deski wszystkie już powyrabiało. Więcej desek niestety nie mamy. Ja w międzyczasie jeszcze byłem i drugi młotek sobie znalazłem, więc spokojnie. 9 eternitów. No, 9 eternitów to trochę mało mamy. Na pewno troszkę więcej potrzebuję, ale jeszcze sobie tu... Tak, myślę, że to... Nie, wszystko. A, wszystko. Tych eternitów tu nie potrzebuję. Tu jeszcze złomu mamy. Od razu go stąd zabieramy. Złomu tutaj też nie potrzebuję. I na kubkę sobie tam zmajstruję. No i te eternity. Te eternity sobie pozarzucamy. I zobaczymy, ile jeszcze, jakie potrzeby tutaj mamy. Ja myślę, że już pomału kończymy to nagranie. Już pomału nie mamy do budowania za dużo w planie. Dlatego też następnego dnia się spotkamy.
i tam sobie dalej z tematem podziałamy. Do miasta wybrać się musimy. Na pewno eternitów dużo zakupimy, bo tak naprawdę 16. Raz, to jest 16, to jest 30, 45, 90, 90, 105, 110 eternitów potrzebuję. Także na spokojnie ten temat sobie zmajstruję. Raczej wszystko pozamykane. Oczywiście dopóki tych boksów nie zbudujemy, to niestety dalej z tematem nie pojedziemy. Dobrze, że tutaj do tego boksu, gdzie drabinę mamy, tutaj nam Marysia zwierząt nie pakuje, więc te butelki sobie zmajstruję i tutaj jedną butelkę do wzięcia mamy, więc je sobie zabieramy. Buteleczki. I okej, mamy 4 buteleczki. Czy kolejne chcemy wstawiamy? To raczej chyba pozostawiamy, bo ja niestety muszę kończyć to nagranie. Muszę też, choć nie miałem w planie z gry wyjść, a nie chcę tam znowu z tym tematem źle podziałać. 18:30, za chwilę żona do nas powróci, więc spokojnie jakieś tam prace nam poogarnia, a my spotykamy się już niebawem na kanale dnia następnego zmagań Kazimierza naszego i też sobie tam coś podziałamy, dalej z tematem pozasuwamy. Więc dzięki bardzo za oglądanie. Już w tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. My bawimy się ciągle, bawimy się wspaniale. I do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!